5 lat temu chcieliśmy zrobić coś innego, czego jeszcze w Polsce, a nawet chyba w świecie nie ma. I wpadliśmy na pomysł, aby zrobić bieg na 1 kilometr, ale troszkę inaczej. Wyliczyliśmy, aby pokonać 1 kilometr, należy 117 razy obiec stół. Przy czym oczywiście, no wiadomo, biegając w jednym kierunku może się troszkę głowa zakręcić, więc dozwolona jest zmiana kierunku. Za każdym razem przebiegając tak zwaną linię startu, bo mamy wydzieloną linię startu, z której zawodnicy startują, dając sygnał sędziemu, zmieniamy kierunek. Mamy profesjonalnych sędziów, mamy pamiątkowe medale dla wszystkich uczestników, mamy puchary dla pierwszej trójki, dyplomy. Tak więc same zawody z przymrużeniem oka, aczkolwiek my to traktujemy bardzo poważnie.
W zeszłym roku przyjechałem tak dla zabawy właśnie na te zawody, tak żeby się sprawdzić, zobaczyć, jak to jest, pobawić się razem z dzieciakami. No i przez przypadek udało mi się wygrać te zawody o dosłownie mrugnięcie okiem z innym zawodnikiem, bo dosłownie 3 setne sekundy. Jedna noga zawsze jest mocno nadwyrężona, jeżeli się oczywiście nie zmienia kierunku. I to jest dosyć kłopotliwe po iluś tam okrążeniach i no, sprawia potem trudność. No i potem błędnik też jednak wariuje i po tam którymś okrążeniu jednak ciutkę zaczyna się już kręcić w głowie, więc trzeba się wyłączyć po prostu i o tym nie myśleć w ogóle.
Lepiej biegać bliżej stołu czy dalej? No i dlaczego?
Bliżej, bo jak się wtedy jest mniej trzeba zrobić no metrów.
Stajesz na linii i co dalej?
Biegnie się przed siebie i trzeba zrobić 117 okrążeń.
To chyba bardzo dużo.
Tak.
Powiedz mi, jesteś zmęczona?
Tak.
Pierwszy raz wystartowałem w tym dziwnym biegu.
Dlaczego dziwnym?
Dziwny, no bo to przeważnie biegamy z żoną co tydzień w jakichś zawodach, no ale nigdy, żeby tak w kółko na takim krótkim dystansie, bo to kilometr w zasadzie tylko było. No i chcieliśmy spróbować i daje to w kość jednak bardzo.
Proszę mi powiedzieć, co stanowi największą trudność?
No myślałem, że najpierw, że stawy, że będzie opór na zakrętach, że tu stawy będą cierpiały. Okazało się, że nie, że jednak brakowało tchu. Istotnym jest w miarę rytmiczny krok. Nie zrywanie przód, tył, tylko jaki rytmiczny, to daje jakby taką jakąś większą swobodę. <laughs> Bardzo ciekawe, inne, no ale zawsze jest to coś innego, że w czymś innym się uczestniczyło. O.